Następnej nocy konny tabór rusza w stronę Warszawy. Przez 300 kilometrów, przez posterunki, patrole i żandarmerię. W jednym z wozów jedzie 19-letni łącznik Kropelka. Później napisze: wiozłem przyszłość wojny w zwykłej chłopskiej furmance. W tym samym czasie w Londynie major SOE Ronald Hazel dostaje rozkaz: macie odebrać rakietę z Polski, lądowanie na terytorium wroga, ryzyko 90%. Ale Churchill mówią w Stasie, to będzie nasza broń odwetowa. Londyn przestanie istnieć. Polski sztab AK wybiera miejsce odbioru. Łąkę Motyl, pod wsią Żabikowo koło Grębowa, 8 kilometrów od linii frontu. Długość pasa 800 metrów, szerokość 80 metrów. Wokół lasy pełne Niemców. Kryptonim operacji Most 3. W nocy z 25 na 26 lipca 1944 roku startuje z Brindisi we Włoszech Dakota C-477 numer KG 477, pilotowana przez kapitana Culliforda z 267 Dywizjonu RAF. Na pokładzie czterech Brytyjczyków, dwóch Amerykanów i ośmiu Polaków z ekipy odbiorczej, pod dowództwem porucznika Tomka, Tomasz Arczyszewski z SOE. W luku bagażowym puste skrzynie na części V2. W kabinie cisza. Wszyscy wiedzą, jeśli Niemcy zauważą lądowanie, nikt nie przeżyje.
Najbardziej szokujące jest jednak to, co wydarzyło się później. Całą mrożącą krew w żyłach historię opowiedziałem w pełnym odcinku na moim kanale Na Linii Życia. Kliknijcie w link, żeby zobaczyć, jak to się wszystko skończyło.